Dzień dobry, trzydziesty drugi odcinek Mówiąc Wprost. Wprost do Państwa będą mówić Joanna Miziołek.
I Robert Feluś.
I od razu wprost przechodzimy do rozmowy z naszym gościem, a dzisiaj Hanna Gronkiewicz-Waltz. Długo by wymieniać zaszczyty i funkcje, które pani prezyd-, była prezydent Warszawy pełniła. O jednej właśnie powiedziałem. Wcześniej była prezesura N B P, było szefowanie Radzie Polityki Pieniężnej, było szefowanie Dużemu Bankowi Europejskiemu. No czego tam nie było? A w ogóle prawniczka, profesor, profesorka, właśnie jakby to, jak powinienem powiedzieć?
No różnie mówią, profesorka prawa albo nauk prawnych.
Profesorka prawa. No to dobrze. Pani prezydent, zaczniemy od, od pieniędzy, bo to jest rzecz, która, w której pani siedziała mocno przez wiele lat. Mamy teraz inflację, niestety jest to inflacja dwudziestolecia, pięć i dziewięć. Są zapowiedzi, że będzie być może więcej. Komu należy pogratulować tego stanu, żeśmy takiego poziomu dożyli inflacyjnego?
Myślę, że przyczyny są różne, ale przede wszystkim to jest to, że określił pewien cel inflacyjny Narodowy Bank Polski i powinien go wykonać. A jeśli przekroczyć, to niewiele. Czyli przy określeniu dwa i pół punktu procentowego trzy procent to jest takie do zaakceptowania, ale tu mamy dwukrotnie więcej i dwukrotnie wyższą tę inflację, to znaczy, że przespał Narodowy Bank Polski, konkretnie Rada Polityki Pieniężnej, moment, kiedy należało ją podnieść stopy procentowe i ją zahamować.
Mhm. Czyli to duszenie tych stóp przez tak długie lata w sumie no, okazało się chore, tak? Dla, dla tego, dla tej sprawy.
Znaczy trzymanie tych, nie, trzymanie tych stóp tak długo, od kiedy się pojawiła inflacja, to znaczy to się czeka, no, trzy miesiące najwię-, najwyżej, a to, a to już jest więcej niż trzy miesiące i wtedy y, poprzez podniesienie stóp mówi się, ostrzega się rynek, ostrzega tych, się tych, którzy chcą brać kredyty, że inflacja rośnie, więc stopy mogą być wyższe, możecie, u nas się pożycza na stopy zmienne, kredyty się bierze, w związku z tym oznacza to, że, że, że niedługo mogą być podniesione, będziecie więcej płacić za kredyty.
Mhm. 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 Pani prezydent.
Pani prezydent była jedną z tych osób, która też była sygnatariuszką tego listu do prezesa Glapińskiego.
Tak.
Ma pani takie poczucie, że pani posłuchał?
No oczywiście ja tak troszkę powiedziałabym, myślę, że, że posłuchał to może nie tyle, ale myślę, że byliśmy katalizatorem. Bo ja mam wrażenie, że jednak była przygotowana podwyżka na listopad. Tak, tak, tak myślę. No i nastąpiła miesiąc wcześniej.
Tak wszyscy mówili.
Myślę, że, że po prostu, po pierwsze tam trzy osoby chyba z Rady Polityki Pieniężnej już były zaniepokojone.
członkowie. W związku z tym w momencie, kiedy żeśmy napisali ten list, pewnie odbyła się dyskusja, materiały były przygotowane, no i zdecydowali się podnieść stopy procentowe, całe szczęście. Tylko że stopy procentowe, jak chce się tak zahamować tę inflację, to najpierw się poda-, po-, podnosi o więcej, czyli na przykład zero przecinek pięć, a tam tylko, a, a tam mniej, pod, mniej podniesiono, no zero przecinek pięć nawet, nawet do, do jednego punktu procentowego można było, a potem się stara nie podnosić albo bardzo malutko.
Mhm.
To jest takie ostrzeżenie zawsze, tak robią banki centralne.
Mhm. Pani prezydent, a y, ostatnio premier Belka, a też i wcześniej szef N B P prorokował w jednej z telewizji, że na przełomie roku to nawet możemy się spodziewać dwucyfrówki inflacji. Jest aż tak strasznie? Czy pani prezydent by tak aż tego źle nie widziała?
Trudno powiedzieć, bo nie mam tych materiałów, które są, mam nadzieję, przygotowywane bardzo skrupulatnie i rzetelnie i, i przesyłane do Rady Polityki Pieniężnej. W każdym razie tak było, jak ja byłam prezesem N B P. Czy to będzie aż dwu, dwucyfrowa, no trudno mi powiedzieć. Mam nadzieję, że nie, że, ale, ale to jest na granicy takiej, czy przekroczy osiem, czy, czy będzie, czy będzie powyżej dziesięć, czy mniej niż dziesięć.
Mhm.
No mam nadzieję, że nie będzie dwucyfrowej, ale Marek Belka, on jest dobrym analitykiem, także no, myślę, że miał podstawy, żeby tak mówić.
To jeszcze może ostatnie w tej części finansowej pytanie. Jakby prezes na przykład zaraz po naszym programie Glapiński zadzwonił do pani, powiedział: Hanka, ratuj, <laughs> co, co byś poradziła? To co by pani prezydent poradziła?
Nie, no ja, ja, ja jestem tyle, tyle lat już poza bankiem, od dwa tysiące pierwszego roku, czyli dokładnie dwadzieścia lat, to bym musiała studiować naprawdę ze, ze trzy dni, dzień i noc, żeby coś wywnioskować, bo to, tego wbrew pozorom się nie robi na oko. Tak jak, to jest bardzo, ekonomia jest bardzo podobna do medycyny, czyli może być konsylium, mogą być lekarze, ale muszą znać diagnozę.
Mhm.
Albo ustalają tą diagnozę wspólnie, ale to trwa, żeby pacjenta wyleczyć. I to samo jest z, z, z polityką pieniężną. To jest taka bardzo specyficzna dziedzina. To jest cena pieniądza się ustala, prawda? Ona w zasadzie powinna być taka również określana przez rynek częściowo w gospodarce rynkowej. Także myślę, że, że gdyby Glapiński nad-, nadzorował, to bym powiedziała, kto, kto mu tak wyprognozował, żeby nie podnosić, czy to był ktoś z zarządu. Tam są jeszcze osoby, które były za moich czasów. Pani Trzecińska jest jego doradcą, była wiceprezesem. Jest Ryszard Kokoszczyński, profesor, że nie, nie, nie wszystkich tam wymiotło, <laughs> można powiedzieć. I, i, i w związku z tym, no, ja, ja, ja bym im wierzyła. Oni tak wymyślili, jeśli to oni się do tego przyłożyli, to znaczy, że nie wiem, nie wiem dlaczego.
No dobra, to może zostawmy ten pieniądz i inflację, no, z nadzieją, że ona nas nie, nie, nie udławi, tak? To my ją zdławimy.
No on pomaga też budżetowi, zapomniałam o tym powiedzieć, że w ten sposób jest wyższe, wyższe dochody są.
No, to jest inna sprawa, tak.
Pomaga generalnie rządowi, stopy niskie, dochody wyższe, to już tylko rzeczywiście hulać.
Tak, ulać.
To przejdźmy do innej bolączki, czyli do Warszawy. Jakby pani prezydent miała dzisiaj patrzeć tak, no właśnie już z dystansu byłego prezydenta Warszawy na stolicę, to jakie dzisiaj są największe bolączki właśnie Warszawy, problemy?
Ja uważam, wie pani, że dość istotny jest ten brak czwartego wiceprezydenta. Mam nadzieję, że będzie wkrótce powołany. Rozumiem, że, że tam są jakieś dyskusje. A, a bolączki Warszawy, wie pan, wie pani, ja, ja myślę, ja teraz się zajmuję klimatem w dużych miastach, prawda, tam no, z ramienia Komisji Europejskiej, aczkolwiek pracuję, pracuję tutaj, no bo wszyscy pracujemy online, ale, ale myślę, że sprawy klimatyczne, czyli też, bo jest oczywiście zanieczyszczenie, zanieczyszczenie poszczególnych dzielnic, są te, te piece, te fotowoltaiki, jakoś nie wiem w końcu po ile one będą, bo ciągle się co innego czyta.
Mhm.
Także sprawy klimatyczne, bo myślę, że żłobki są, przedszkola są, szkoły. No szkół trochę brakuje, ale szkoły to jest element przejściowy, prawda? Że jest pewna, pewien wyż, a potem trzeba coś z tymi szkołami robić, żeby je utrzymywać, a jednocześnie dzieci jest, powiedziałabym, tak falami, jest przyrost ten naturalny. Teraz się nie ma go specjalnie w przyszłości, nie, nie, nie widać, w prognozach tego nie widać.
Mhm.
Więc myślę, że, że to, to jest, no przede wszystkim, ale na, najważniejszym, najważniejszym elementem oczywiście są pieniądze. Nie ma pieniędzy na inwestycje, bo ponad półtora miliarda złotych nam ten Polski Ład, z, z, że tak powiem, zje, to znaczy odbierze nam dochody z P I T u, bo naszym głównym dochodem są P I T-y, to jest jakieś, trudno mi powiedzieć, to jest jakieś prawie dwie trzecie dochodu, to są z P I T u z naszych, od naszych mieszkańców i potem są dopiero z innych podatków. I jeśli ten P I T jest zmniejszony, może niektórzy się cieszą, ale dla samorządu to jest fatalnie. Tylko że pamiętajmy, że samorząd rozwiązuje problemy społeczne dla wielu, wielu osób, czyli komunikację, przeważnie przedszkola, szkoły, żłobki. Nie, nie daje tych pieniędzy indywidualnie do kieszeni, prawda?
Mhm.
Ale za to w kieszeni jest więcej zostaje, bo, bo są określone żłobki za darmo, prawda?
Mhm.
Następnie przedszkola też, szkoły, szkoły są bliżej, to nie trzeba tak dowozić.
Mhm.
Są bilety specjalne dla dzieci w podstawkach, których są darmowe. Jednym słowem, my raczej żeśmy zawsze inwestowali w środki takie, powiedziałam, które są dla wszystkich.
Pani prezydent, a jak, jak pani patrzy na y, prezydenta Trzaskowskiego w tej roli właśnie prezydenta Warszawy, to nie ma pani takiego wrażenia, że ta funkcja go trochę tak ogranicza, albo że on się w niej nie najlepiej czuje, bo to jest taki facet, któremu zabrakło czterysta tysięcy, żeby zostać prezydentem Polski, a tu się musi e, martwić o ścieki, o wodę, o, o to, ile za tą wodę będziemy płacić, gdzie może wybudować kolejną linię metra.
albo jak oczyścić miasto ze, ze smogu okresowego. Przecież to jest facet do jakichś wyższych celów stworzony.
Nie, wie pan, najwyższy, najwyższą władzę ma zawsze u nas premier. No chyba że jest to premier Morawiecki, bo dyspozycje zapadają gdzie indziej. Ale to, to się wyjątkowo tak dzieje. Najwyższy, największą władzę ma premier, a nie prezydent. Stąd takie powiedzenie troszkę może nieeleganckie Donalda Tuska o tym żyrandolu, prawda? No, w związku z tym, tak.
A może
Ja, ja muszę powiedzieć, że ja rozmawiałam na początku z, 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 przed kampanią jeszcze z Rafałem Trzaskowskim, opisując mu tę sytuację, że tak, Johnson został premierem, ale przedtem był burmistrzem Londynu. Chirac został prezydentem, tylko ten prezydent jest prawdziwy, ma władzę. Ale przedtem był merem Paryża. Renzi był przedtem merem Florencji. No, Bloomberg to inny, inny przypadek, ale tam wielu tych, o pani Hidalgo, mer Paryża, teraz będzie startować w kampanii prezydenckiej, w, w kampanii na prezydenckiej, bo tam jest silny premier, słaby, silny prezydent, słaby premier.
prezydent. Silny prezydent.
Jednym słowem, to jest na pewno miejsce, wie pan, nauczyć się rządzić Warszawą, to już potem, ja tylko żałuję tak troszkę taki żarcik, że, że tak późno zaczęłam, to potem tylko można być premierem.
Czyli co? Trzaskowski na premiera i trampolina z Warszawy.
No nie, ja myślę, ja nie wiem, czy on na premiera, bo ja nie rozdzielam stanowisk, natomiast nie, nieprawdą jest, że, że Warszawa nic nie daje. Warszawa jest tak, takim trudnym miastem. Weźmy pod uwagę, że, że to już potem premierem Estonii to już nie ma różnicy, prawda? Estonia, Łotwa są takie kraje, gdzie po prostu przechodzi się z tego samego problemów, a jeszcze on czuje politykę międzynarodową, więc się nie musi tej w ogóle uczyć.
Mhm.
To po prostu, to rzeczywiście to jest jakiś następny etap. Samorządowcy są w ogóle ludźmi takimi realnymi, powiedziałabym, stąpającymi po ziemi, bo jak muszą rozmawiać, trudny problem czasami, chociaż wydaje się, że on nie jest aż taki skomplikowany, to już potem wszystko zrobią.
Hmm.
No tak, ale jednak Rafał Trzaskowski miał ambicje zostać szefem Platformy, bo tuż przed tym powrotem Donalda Tuska on zadeklarował w mediach, że zawalczy o to stanowisko, później się z tego wycofał. No co to było za...
On trochę, trochę za, za późno zdeklarował, jak już, bo chyba już było wiadomo, że Tusk może wrócić. Ale pamiętajmy, że Donald Tusk też się nie, nie zdecydował. Ja go miałam nadzieję, że wystartuje na prezydenta, jak Małgosia Kidawa już, bo wiadomo, że ona trzeba będzie wymienić kandydata. No to, to on wtedy, no to on wtedy, ja byłam za tym, żeby on startował, no bo on był wolny.
To były takie plany?
Bo dla mnie, wie pan, Rafał Trzaskowski na, na prezydentem Polski, to to oznacza, że jest zarząd komisaryczny w Warszawie. Ja tak rozumowałam.
Mhm.
Zarząd komisaryczny w Warszawie, gdzie kto mianuje? Obecny premier. No to tylko powiedziałam, drżyjcie warszawiacy.
<laughs> Ale pani prezydent rozmawiała wtedy z Donaldem Tuskiem, żeby on kandydował na prezydenta Polski?
Porozumiewałam się, tak mogę powiedzieć, żeby, żeby wystartował. A to pani
Mhm.
I co, on się oflagował.
dobrze wie jako dziennikarka, że, że tam badania były chyba korzystniejsze dla Trzaskowskiego.
W drugiej turze chyba. A to wiadomo w łeb, a i tak nie wygrał.
No tak. Ale ten tu...
Ale dużo, dużo miał głosów.
No ale przed nami też wybory na szefa Platformy właśnie w
Pani prezydent... No właśnie, no właśnie.
No tak,
sobotę.
I co?
to chyba będzie jeden kandydat.
No właśnie, <laughs> to co to za wybory?
No nie wie pani, u nas zawsze są wybory. Takie prawybory się odbyły na zasadzie Rafał Trzaskowski, Donald Tusk. Zarząd podjął decyzję, że będzie to, że Donald Tusk będzie tym pełniącym obowiązki do czasu wyborów. Teraz są wybory. Rafał Trzaskowski myśli, że będzie, oni dobrze współpracują. Wbrew temu, co wszyscy mówią, to się lubią.
A przewodniczący Tusk, jak już będzie tym przewodniczącym, jak te wybory już się odbędą, to co on powinien zrobić, żeby jego formacja wygrała z PiS-em?
Tak.
No bo partia opozycyjna ma na sztandarach walczymy. Sam idę, ja i moja platforma, czy robimy koalicję dużą? Jak pani prezydent to widzi?
Znaczy ja myślę, że nie, że wygrana jest bardzo ważna. Ja to jestem przekonana, że w to wierzy, ja też wierzę, ale tak naprawdę wybory się przegrywa. Czyli chodzi o to, żeby PiS przegrał. Prawda? Bo to, to jest najważniejsze, żeby odsunąć PiS od władzy. Od władzy. No i, i w związku z tym, no wiadomo, że im silniejsza ta jedna lista jednak, to jest po prostu w systemie D'Hondta, to, to, to jest przeszkoda, żeby wygrać, zwłaszcza porządnie. Jedna lista wygrywa. I już są takie sondaże, że, że, że możemy wygrać. Ale Donald Tusk zdaje się nawet nie jest za tą jedną listą, byleby tylko nie było za dużo tych partii, no i żeby działać na zasadzie pewnego zaufania. Zobaczymy, co będzie na Węgrzech. Tam wyznaczono też kogo innego niż planowano.
No tak.
Rafał Trzaskowski jechał do, do Budapesztu, żeby wspierać burmistrza, a wygrał jakiś inny burmistrz z mniejszego miasta, prawda? W związku z tym pewne rzeczy są nieprzewidywalne, dlatego ta polityka jest taka no, ciekawa, bo, bo, bo nie do końca wszystko można zrozumieć.
Tak, jakiś inny.
Tak jak powiedziałam, te, te demonstracje, co żeśmy mieli, to, to wszystko było dość przypadkowe, bo gdyby premier Morawiecki nie, nie zaskarżył tego, nie, nie napisał wniosku do Trybunału, że jest to prawo sprzeczne, czy konstytucja, czy traktat, no to w ogóle nie byłoby problemu demonstracji, prawda?
Mhm. No tak.
A potem był, był ten wyrok, no to była taka natychmiastowa reakcja.
Tak.
No potem się okazało, że ludzi było dużo i że wszyscy się powoływali, przedwczoraj w Parlamencie Europejskim powołali się na to protesty uliczne. Że ja już jestem w polityce bardzo długo, w sensie jako obserwator, nie, nie może jaka taka najaktywniejsza osoba, chociaż w miarę aktywna, że to wiele rzeczy od przypadku zależy.
Na protest.
Wie pan, to jest tak jak, tak jak koniec wojny.
To prawda.
ósmego maja, dziewiątego maja, dwa, dwie różne daty, jedni, jedni zginęli, drudzy przeżyli.
Tak. Tak. No pani prezydent, no to może na, na koniec, bo już ten temat nam się sam tutaj napatoczył. Pani myśli, że, że polexit to jest coś, co się prawdziwie może wydarzyć, czy to jest ciągle taka jednak dyskusja teoretyczne gdybanie?
No przez to, że, że oczywiście liderzy PiSu są uparci, to może się wydarzyć. Ja to powiedziałam w roku dwa tysiące siedemnastym, taki krótki wywiad tam na moim Twitterze jest. Przewidziałam, że to jest na poważnie kwestia wyjścia z Unii Europejskiej, ponieważ Unia zabiera, w jakimś sensie to jest prawda, zabiera trochę władzy. A PiS jest taką partią, lekka, Jarosław Kaczyński jest takim liderem, który chce mieć jak najwięcej władzy.
Mhm.
To jak on może pozwolić, żeby opozycja miała władzę? Tam się oczywiście zapowiadał przed wyborami, że będzie jakieś specjalne miejsce w Sejmie dla opozycji. No, część władzy siłą rzeczy, bo nikt nie jest w pełni, powiedziałabym, we współczesnym świecie nikt nie jest w pełni zdolny do sprawowania całkowitej władzy, nawet Stany Zjednoczone. W związku z tym tutaj Unia oczywiście też część władzy zabiera. On do tego nie dopuści, bo musi mieć wszystko pod kontrolą. Taki typ.
<laughs> Pani prezydent Hanna Gronkiewicz-Waltz była naszym gościem. Bardzo dziękujemy. Życzymy
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
dużo zdrowia i wszystkiego dobrego. Dziękujemy.
Dziękuję wzajemnie.
To tyle Hanna Gronkiewicz-Waltz w rozmowie z nami. A teraz my sobie już bez Hanny Gronkiewicz-Waltz porozmawiamy z Joanną Miziołek. Asiu, co cię zdziwiło w tym tygodniu?
Zdziwił mnie Radosław Sikorski. Radosław Sikorski, który dał upust swoim emocjom na Twitterze i napisał do Beaty Kempy: walnij się w ten zatłuszczony łeb. O ile ja widzę to napięcie oczywiście, które jest między politykami dzisiaj, które występuje też w mediach społecznościowych, to wydaje mi się, że taki jednak obraz chamstwa i braku kultury to już jest naprawdę za dużo. To znaczy nie można wybaczać wszystkiego i jednak uważam, że Radosław Sikorski powinien się mocno pokajać za to, co napisał i w ogóle może na jakiś czas też wycofać się z tych mediów społecznościowych. Ja wiem, że on ma tam dużo fanów, ale nie można na chamstwie budować sobie poparcia i takiego wizerunku.
Radosław Sikorski, pan na Chobielinie się nie wycofuje, więc na to bym nie liczył. Ja już pomijam merytorykę wpisu eurodeputowanej Kempy, no ale dobra, to nie znaczy, że można w ten sposób wjechać, prawda, i, i, i błysnąć takim, takim zwrotem. Mnie natomiast zadziwiło to, że choćby śledząc mojego Twittera, nigdy bym nie podejrzewał, że tylu tam znawców muzyki naszego genialnego kompozytora Fryderyka Chopina i znawców tych dzielnych uczestników konkursu chopinowskiego, po prostu co tam się działo, okazało się, że przez chwilę bardziej się znamy, znaczy oni się znają, na Chopinie niż na piłce, czy na medycynie, czy na polityce, bo to są też takie dziedziny, w których się doskonale jako Polacy <laughs> orientujemy. No to...
Z jednej strony to pewnie dobrze, bo też ludzie po prostu się ukulturalniają, ale z drugiej strony to takie pokazywanie chyba trochę na siłę, że jesteśmy właśnie takimi znawcami muzyki, że jesteśmy tą elitą.
Nie, no dobrze, dobrze. Dobrze. No. Nie napisałeś o konkursie chopinowskim? Jesteś kiepem.
W objaśniaczu no, musimy chyba objaśnić mimo wszystko te sprawy europejskie, tą debatę, która rozegrała się w Parlamencie Europejskim, bo mam wrażenie, że chyba nie spodziewaliśmy się wszyscy, że będzie taka ostra. Najpierw pani komisarz von der Leyen miała rzeczywiście konfrontacyjny ton przez to pięć minut, a później Mateusz Morawiecki, który przesunął naprawdę bardzo długo tą swoją wypowiedź, no, nie odpuszczał i nie oddawał pola w żaden sposób, był równie konfrontacyjny. Specjalnie mówił po polsku podobno, żeby właśnie był przekaz przede wszystkim też do tego naszego polskiego elektoratu tutaj w Polsce, żeby był usłyszany. No ale z drugiej strony podawał też takie merytoryczne argumenty, mówiąc o tym, jak Unia Europejska nie radziła sobie z kryzysami, w jakim dzisiaj jest stanie i trochę zrzucając winę właśnie na Unią Euro-, Unię Europejską, że chce sobie znaleźć takiego chłopca do bicia w postaci Polski, kiedy tak naprawdę, no jeśli chodzi o te, o te fundusze z K P O, no to jednak rzeczywiście to ich wstrzymanie jest pozatraktatowe, bo w Polsce nie ma udowodnionych problemów na przykład z korupcją czy z jakimiś innymi trudnymi sprawami, które na przykład w innych krajach Unii Europejskiej już są. No tak naprawdę chodzi przede wszystkim chyba o napięcie, które jest między Polską a Komisją Europejską.
Mhm. Ale wstrzymanie pieniędzy przecież nam nie zaszkodzi, bo prezes Glapiński, niedawno szef Narodowego Banku Polskiego, dzisiaj już tu przez nas wymieniany, był łaskaw powiedzieć, że u nas jest tak, mamy tyle forsy po kokardę, że w ogóle, a Polska jest w takim stanie, że jak nigdy w ogóle nie była w tak dobrym, więc na co nam te zagraniczne pieniądze?
Kokardę.
Poradzimy sobie.
W checkliście Szpital Narodowy, pamiętamy ten Szpital Narodowy, budowany w tamtym roku. W tamtym roku przedstawiono koszty budowy takiego Szpitala Narodowego i wtedy opozycja mówiła, że on jest zupełnie niepotrzebny, za dużo pieniędzy, te pieniądze będą przepalone, a tak naprawdę się w ogóle nie będzie z niego korzystać. Pamiętamy te takie obrazki, które były z tego szpitala, szpitala na Stadionie Narodowym i później okazało się, że jednak on się bardzo przydał i te wszystkie szpitale tymczasowe się przydały wobec tego, jak duży był wzrost wtedy tych przypadków zakażeń koronawirusem, jak dużo też zresztą było zgonów. No i w tamtym roku też została ogłoszona w całej Polsce strefa czerwona i była zapowiedź nauki hybrydowej.
No i w ogóle tak mniej więcej rok temu już dzieci przestały chodzić do szkoły i zaczęło się naprawdę nieciekawie. Myślę, że w tym roku dzięki Bogu, dzięki szczepionkom, u Boga bym do tego nie mieszał, dzięki szczepionkom, nawet jeśli będzie przypadków przybywało, a już widać, że przybywa, to jednak przebieg tej choroby będzie łaskawszy, jeśli ona do nas kiedyś dotrze, mimo że na przykład ty i ja i kilkanaście milionów jest zaszczepionych podwójną dawką, no to będzie nam po prostu łatwiej. Pamiętajcie, szanowni, że jeszcze się można ciągle zaszczepić. Pierwszą, drugą, niektórzy już trzecią mogą się szczepić, więc ja, ja tylko powiem tak. Ciekawe, z jakiego powodu no, na Lubelszczyźnie zasadniczo jest tak nieciekawie w tej kwestii. No dlatego, że tam najmniej osób się zaszczepiło, a tam już powoli zaczyna brakować, znaczy szpitale muszą dorabiać łóżka covidowe, bo tych przygotowanych zaczyna powoli brakować. No to ciekawe, dlaczego ich zaczyna tam brakować.
No i zaczyna być też jakaś taka już cicha zapowiedź ze strony ministra Niedzielskiego o tym, że mogą być obostrzenia. Ludzie zaczynają się obawiać tego, że jakieś częściowe lockdowny mogą się zdarzać właśnie w miejscach, gdzie jest mało zaszczepionych ludzi, gdzie jest dużo zakażeń i zaraz się okaże, że regionalnie gdzieś są być może takie obostrzenia wprowadzane.
Mhm. Może tak być. Dobra, na razie to nie, nie róbmy czarnowictwa, nie straszymy.
Nie straszymy. <laughs>
Na pewno kto jeszcze się nie szczepił, to się szczepi, kto już na trzecią dawkę, to zapraszamy. Zapraszamy też na wprost kropka p l, bo tam kolejne cyfrowe wydanie naszego tygodnika, a teraz będzie numer specjalny, bo będzie w nim lista pięćdziesięciu najbardziej wpływowych Polaków. My, znani specjaliści od rankingów, zapraszamy. Zapraszamy też za tydzień, a to był trzydziesty drugi odcinek Mówiąc Wprost i wprost do Państwa mówili Joanna Miziołek.
Robert Feluś, dziękujemy.
Dziękujemy, do zobaczenia.